Pozwól sobie nie być produktywną. Nie rób dla faceta wszystkiego, co według ciebie powinnaś dla niego robić. To zapycha ci czas i jest dla ciebie nienaturalne. To jest niespójne z tobą. Produktywność jest dla ciebie nienaturalna. Natomiast może być umiejętnością wyuczoną. W dzisiejszym życiu rzeczywiście musisz być czasem produktywna. Musisz być stanowcza, musisz podejmować decyzje, musisz zarabiać pieniądze. Ale pamiętaj, że gdy wracasz do domu lub gdy spotykasz się ze swoim partnerem, staraj się wchodzić jak najczęściej w stan, który jest ci znacznie bliższy i znacznie naturalniejszy. Tym bardziej, że mężczyzna najczęściej nie dostrzega, ile dla niego zrobiłaś. Mężczyźni najczęściej nie zauważają, ile zrobiłaś dla waszych dzieci czy dla waszego domu. A to, że on nie zauważa, wzbudza w tobie poirytowanie i rozżalenie. Nawet jeżeli mężczyzna dostrzeże, ile zrobiłaś, to on w tym momencie poczuje się źle, że to zrobiłaś ty, a nie on. On ci może tego nie powiedzieć, ale on poczuje się nieswojo, ponieważ on poczuje się w tym momencie biorcą i to biorcą, który wziął od kobiety. A w jego naturze, w jego męskiej naturze, w jego dzikiej męskiej naturze jest bycie dawcą. To w jego naturze jest działanie. Produktywność i robienie jest spójne z męską energią. Dlatego zdecyduj się, żeby mu odstąpić przynajmniej część tej przestrzeni, żeby on poczuł obszar, w którym może robić, planować czy zastanawiać się nad rozwiązaniem, bo faceci uwielbiają to robić. Faceta bardzo przyciągają te kobiety, które dla nich nie robią nic. Serio. Oni bzikują i tracą głowę dla kobiet, które wkoło nich nie skaczą i które dla nich nie robią. Dlatego daj mu taką możliwość, żeby zobaczył w tobie zupełnie kogoś innego, zupełnie coś innego niż to, czym byłaś w jego życiu do tej pory. Niech zobaczy w tobie istotę, która nie jest od dawania. Niech poczuje możliwość i przestrzeń na to, żeby to on zaczął się starać i dawać tobie. Ponadto, jeżeli twój mężczyzna lubi, jeżeli coś mu dajesz, jeżeli coś dla niego robisz, to pamiętaj, żeby dawać mu i robić dla niego tylko to, co rzeczywiście na niego zadziała. Czyli tylko to, co on sam słowami wypowie, że potrzebuje albo od ciebie oczekuje.
I te oczekiwania to najczęściej prośby w stylu, żebyś się uśmiechała, żebyś była radosna i szczęśliwa. A to tylko nam kobietom wydaje się, że oni chcą posprzątanego domu, ugotowanego obiadu, wypranych ubrań i zarobionych przez nas pieniędzy. No właśnie nie do końca o to chodzi. Dlatego przestań być popychadłem, ponieważ jeżeli robisz wszystko, co według ciebie czy współczesnego świata należy do roli kobiety, jeżeli dbasz o dom, jeżeli dbasz o dzieci, jeżeli zaopatrujesz rodzinę w żywność, w posiłki, jeżeli prowadzisz dom i do tego jeszcze zarabiasz pieniądze, to już w oczach mężczyzny bardzo dużo straciłaś. Ja wiem, jak to brzmi, ale tak rzeczywiście jest. Na pewno nieraz się zastanawiałaś, co jest takiego niesamowitego w kobietach, które siedzą, wyglądają, pachną, chodzą do kosmetyczki, do fryzjerki. Tak naprawdę nie robią wokół mężczyzny nic, nic dla niego nie robią, a mężczyzna skacze wkoło nich jak piesek merdający ogonem. No właśnie tu jest klucz, że tamte kobiety dają swojemu mężczyźnie przestrzeń na to, żeby to on się realizował w działaniu. One są otwarte na przyjmowanie. One są chętne przyjąć wszystko, co ten mężczyzna im ofiaruje, co dla nich zrobi i okazują mu za to wdzięczność. I mężczyźnie naprawdę tyle wystarczy. Oni wtedy szaleją na punkcie kobiety i nie widzą poza nią świata. Natomiast taka typowa matka Polka jest w oczach mężczyzny popychadłem. On jej nie szanuje, a już na pewno jej nie pożąda. Dlatego najczęściej sfera seksualna w takich wieloletnich polskich małżeństwach po prostu zanika. A zatem popychadło w oczach mężczyzny to kobieta, która robi to samo co on, plus jeszcze więcej, ale oczywiście też zarabia pieniądze. No a kobieta, która tak robi i robi i robi, jest takim popychadłem, nie dość, że się napracuje, że jest wykończona, wycieńczona, zmęczona, poirytowana, nieszczęśliwa, niespełniona, oczekuje, no naturalne jest, że w tej sytuacji oczekuje jakiejś wdzięczności od mężczyzny, jakiegoś szacunku, a tego nie dostaje. Bo właśnie taka kobieta spełnia kryteria popychadła w oczach mężczyzny, czyli takiej kobiety wycieraczki, której się nie należy szacunek. On nie chce chodzić do łóżka z kobietą, która jest zmęczona, która nie ma czasu o siebie zadbać, która tak dużo zrobiła, że on się przy niej czuje nikim, niemęski.
Kobieta popychadło to kobieta, która na co dzień się stara dla mężczyzny, ale w momencie, kiedy on się przestaje starać, to ta kobieta stara się jeszcze bardziej. No i w związku z tym jeszcze bardziej oczekuje od mężczyzny zauważenia, aprobaty, wdzięczności i szacunku. Tylko że on nadal jej tego nie zaczyna dawać. Kobieta, która ciągle robi, to kobieta, która nie ma czasu ubóstwiać sama siebie, ani siebie dopieścić. A mężczyźni na taką kobietę mają alergię. Mężczyźni na kobietę, która sama siebie nie szanuje i sama siebie nie uważa za piękną, która pokazuje światu, że ona nie jest na pierwszym miejscu dla samej siebie, bo jest milion innych ważniejszych spraw do zrobienia niż jej wygląd, jej dobre samopoczucie, czy jej radość, jej przyjemność. Mężczyźni na taką kobietę stają się obojętni. Taką kobietę mężczyzna co najwyżej toleruje w swoim otoczeniu. Jak nie ma nic ciekawszego do robienia, to wtedy przebywa z tą kobietą. Jak nie ma ciekawszej kobiety w polu wzroku, no to przebywa z tą kobietą. Czy jesteś kobietą popychadłem? Odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy zdarza ci się mówić, wszystko jest na mojej głowie, wszystko muszę robić sama, znowu tylko ja? Jeżeli masz czasem takie odczucia, to wiedz, że musisz nad tym popracować. To jest właśnie przestrzeń do pracy dla ciebie. Ponieważ jestem pewna, że w zamian otrzymujesz od mężczyzny brak uwagi, brak jego reakcji na to, co robisz, brak zainteresowania twoją osobą, nawet brak zainteresowania sferą seksualną. A możesz wyjść z założenia, że jeżeli nie podoba ci się jego reakcja na twój wysiłek, bądź to, że on w ogóle nie okazał żadnej wdzięczności i ciebie nie docenił, to po prostu przestań się starać. Serio. Przestań się starać. Przestań robić. Albo przynajmniej następnym razem zrób mniej. Włóż mniej własnego wysiłku i poświęć mniej własnego czasu na rzeczy, które na co dzień wykonywałaś. I zobacz, co się stanie. Bo prawdopodobnie twój mężczyzna na początku zbaranieje, zdziwi się bardzo, ale za chwilę to on się zacznie rozkoszować przestrzenią, którą mu stworzyłaś. I to on zacznie działać.
Ponieważ w męskim świecie panuje zasada, im mniej starań ze strony kobiety, tym większe wrażenie na nim zrobisz. Słyszałaś? Czyli im mniej robisz dla mężczyzny, im mniej się starasz o jego względy, tym on jest pod większym wrażeniem twojej osoby. Dlatego matki Polki są w oczach mężczyzny popychadłami, których oni wcale nie chcą mieć na wzór swojej kobiety. Kobiety, którą uważają również za swoją kochankę i partnerkę życiową. Mężczyzna to inaczej funkcjonujący człowiek niż ty. On oczekuje zupełnie czegoś innego i potrzebuje zupełnie czegoś innego niż ty. Dlatego po dzisiejszej lekcji zapamiętaj, jeśli robisz to wszystko, co według ciebie do ciebie należy, to pamiętaj, że robisz stanowczo za dużo i musisz przestać. Zacznij być bardziej wygodna od faceta. Faceci mają w naturze wygodę. Jeśli kobieta mu daje i daje i daje i robi dla niego wszystko, co tylko jest w jej mocy, to facet jest leniwy. On to weźmie, on nie będzie wiedział, dlaczego on tyle bierze od ciebie. Ale jak mu dajesz, to on weźmie. On nie będzie wiedział, czy on jest na pewno taki super, że ty mu tyle dajesz. No ale jak mu dają, to on bierze. Tylko że mężczyzna nie zauważa przy tym, że traci swoją męskość w oczach tej kobiety. On nie widzi tego, że ty za chwilę będziesz oczekiwała zwrotu twojej inwestycji. Ty myślisz, że on się za chwilę skapnie, że teraz jego kolej na dawanie, że teraz on powinien o ciebie zadbać, że teraz on powinien coś dla ciebie zrobić, ale on tego nie robi i on tego nie zrobi. Natomiast przyzwyczai się, że w waszym związku to ty sterujesz waszym związkiem, to ty decydujesz, to ty działasz i to ty dbasz. On po prostu jak ten potulny kociaczek ma sobie leżeć na kanapie i być, mimo że to jest wbrew jego naturze. Dlatego tacy mężczyźni w pewnym momencie odchodzą do kochanki. Ty nie wiesz dlaczego, bo przecież wszystko było dobrze, przecież się starałaś, robiłaś, on był w domu i nagle bach, znika. Już go nie ma. A ty tego nie rozumiesz. Ciebie ta sytuacja na pewno wykańcza, bo nie otrzymujesz zwykłej wdzięczności za to, co robisz. Dlatego przestań robić. Spytaj sama siebie, co najgorszego może się stać, jeśli przestaniesz robić to wszystko, co robisz na co dzień dla twojego faceta. Następnie zapytaj się, a co się stanie najlepszego, gdy pozwolisz sobie nie robić i dać mu na przestrzeń, aby to on mógł zacząć robić.